Witam Was bardzo serdecznie w poradniku, w którym pokażę Wam, jak znaleźć kamerę oraz, co najważniejsze, kartę do bunkru. Zatem zacznijmy. Naszym miejscem, którego zaczniemy, będą te kontenery oraz te wybrzeże. Tutaj są te czaszki, mewy latają, wiecie, o co chodzi. Więc jeżeli znacie to miejsce, to zapraszam się udać tu, bo to jest naprawdę niewielka droga do tego. Więc tak, musimy iść, jak widzicie ten kontener, ja jestem półdaltonistą, więc nie powiem, co to za kolor. Jak widzicie ten kontener, to idziecie tak, wzdłuż niego, dokładnie w ten sposób, ciągle prosto. I są tutaj takie skały. I jest tutaj wejście do tych skał, więc zapraszam po prostu wejście do środka. I teraz czekajcie, bo ja wam muszę to wszystko ładnie oświetlić. Taki protip. Na łuku nigdy nie gaśnie. Także jak wchodzicie, to idziemy ciągle prosto, aż tutaj natkniemy na taki namiot, w którym możemy sobie zrobić zapis, jak widzicie. Także możecie sobie zapisać ładnie przed tą wyprawą. A i troszkę się uzbroić, bo tam ogólnie będzie tak. Będą dzieci mutantów oraz jeden mutant, ten z rękami takimi. No, co ma tyle kończyn, wiecie, o kogo mi chodzi. No, o cipka mi chodzi. Więc jeżeli jesteście tutaj, to na prawo macie taki zjazd, tam nie idziemy. Idziemy prosto przy tej czaszce świecącej. Kucacie, musicie po prostu iść ciągle prosto. Przepraszam za telefon. Także jak już jesteście w tym miejscu, to idziecie dobrze. I tam na dole jest masakra. Ja wam radzę to wszystko po prostu zabić. Zabić. I czy to aby na pewno tu na dole? Nie, jednak nie tu. Aczkolwiek idziecie dalej, idziecie dalej. Tam tutaj będzie chyba, tu nie wiem, czy coś będzie, raczej nie. Ale tutaj jest kanibal, nie, te dzieci, pełno dzieci oraz mutant. Więc radzę zejść. O. Dobra, nieważne, mam dużo lekarstw. Jak dojdziecie tu do końca, to tutaj macie kartę. Jak widzicie, tu macie kartę, a tam dalej, gdzieś tutaj będzie, ale już zebrałem, macie kamerę. Jak widzicie, nie, magnetofon, nie wiem, gdzie jest ta kamera, tu jest. Macie kamerę, na której możecie sobie oglądać różne rzeczy. No już to zebrałem wcześniej, więc jak widzicie, jest karta Sahara.
I jest kamera. I potem wracacie tą samą drogą, którą przyszliście. Ja wam bardzo dziękuję serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Trzymajcie się i miłego dzionka życzę. Cześć!